Hejka. Pracuję przy zwykłych lampach do Audi 4 One były srebrne, zwykłe żarówkowe, bez soczewki, bez ledów. W tej chwili mam tutaj klosz ramkę. Zbudowałem, zamontowałem. Tutaj taką listę redową, zaczyna to już na tyle fajnie e, wyglądać, że, że chcę się z wami tym podzielić, bo zobaczcie, mamy tutaj przywitanie to przygasa sobie i rozpala się, fajnie, fajnie się uruchamia i tak to ma wyglądać po odpaleniu e, samochodu, po uruchomieniu tego, mamy światło do jazdy dziennej e, i widzicie, że to już też przy tym teście było widać, że one sobie tam fajnie też potrafi przygasać e, i mamy też mm, dodatkowy moduł w tym w tych ledach, czyli po włączeniu kierunkowskazu, ta listwa przestaje świecić na biało, a ledy stają się pomarańczowym kierunkowskazem. Zobaczcie, tutaj od góry nic nie widać. Nie ma żadnych kabli, nie, nie widać w ogóle samego modułu. Jest to wszystko oryginalnie. Znaczy, wygląda jak oryginalnie montowane, bo jest to przykryte e, listwą. Listwa jest też stworzona, bo musiała, musiała po prostu podejść wyżej i nie zasłaniać, nie zasłaniać nam strumienia światła, także jest to, jest to tak fajnie zrobione, że nie przeszkadza w prawidłowym oświetleniu drogi, a dwa fajnie maskuje tą listwę, moduły, przewody tak, że wygląda jak, jak fabrycznie montowane. バシン